Teraz czas na zapowiadaną rozmowę. Młodszy kapitan Waldemar Wielgosz, Komenda Wojewódzka Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu, jest naszym gościem. Witam, panie kapitanie, w TVN24.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pan ma bardzo bogate doświadczenie, jeśli chodzi o gaszenie wielkich pożarów za granicą. 2018 rok, Szwecja, 2021, Grecja, 2022, Francja, czy też w 2023 również Grecja. Panie kapitanie, czy połączenie wiatru o prędkości 150 km na godzinę i ognia oznacza zawsze bezradność strażaków?
No z pewnością są to warunki, których nie życzy sobie żaden strażak, jeżeli właśnie gasi pożary lasów. <clears throat> Te połączeniu wiatru, w tym przypadku w Kalifornii wiatru Santa Ana, który w porywach sięgał rzędu 160 km na godzinę i bardzo wysuszonego, bardzo łatwopalnego materiału palnego, tej roślinności, która no, przez ostatnie tygodnie nie zaznała deszczu, więc jej wilgotność znacząco spadła. To wszystko w połączeniu kreuje bardzo trudną sytuację dla strażaków i tą sytuację myślę, że można zobrazować poprzez takie porównanie do rozpalania grilla. <clears throat> Jeżeli do grilla dodamy pewne powietrze, to widzimy, jak te iskry szaleją w zasadzie w każdym kierunku i taka sytuacja ma też miejsce w Kalifornii, w Los Angeles, gdzie ten wiatr, kiedy zbliża się do płomieni, on potrafi przenieść te iskry, przenieść te jeszcze palące się elementy na kolejne partie roślinności, czy też na kolejne zabudowania, które, jak wiemy, no, są dość łatwopalne właśnie w tym regionie.
No rzeczywiście też na wyobraźnię bardzo działa to porównanie, że gdy ten wiatr osiągał taką prędkość, to w ciągu minuty ogień obejmował powierzchnię kilku boisk piłkarskich. Panie kapitanie, gdy zaczyna się takie piekło, co jest priorytetem dla strażaków? No właśnie, co jest tym głównym punktem, który wy musicie brać pod uwagę, podejmując te pierwsze działania?
Oczywiście tutaj no, wszystkim kierują procedury i mówi się, że nie ma lepszej metody ugaszenia pożaru niż ugaszenie tego pożaru w zarodku. Dlatego w przypadku informacji, a takich informacji średnio w Los Angeles do służb ratunkowych wpada około 1500 na dobę. No w tej pierwszej dobie pożaru wpadło ich 3600. Więc w momencie, kiedy Straż Pożarna dostaje informację o takim pożarze, to oczywiście dysponuje siły i środki po to, żeby być jak najszybciej na miejscu pożaru. Natomiast no, te połączenie czynników, czyli właśnie bardzo niska wilgotność, bardzo silny wiatr, do tego bardzo trudny dostęp. Przypominam tylko, że Los Angeles otoczone jest wieloma wzgórzami, dolinami, gdzie ten pożar również rozprzestrzenia się w troszeczkę inny sposób niż na terenie płaskim.
Więc połączenie tych czynników, no niestety wydłuża czas dojazdu, wydłuża te możliwości strażackie i wtedy trzeba zrobić taki przysłowiowy krok w tył. Krok w tył, żeby odstąpić od działań bezpośrednich, kiedy ta skala żywiołu już jest za duża, już za bardzo zagraża strażakom, a dobrze wiemy, że no, te poświęcenie jest okupione wieloma rannymi strażakami. Trzeba zrobić ten przysłowiowy krok w tył, przejść do działań pośrednich i zająć się przede wszystkim ewakuacją. Dziesiątki tysięcy ewakuowanych osób, to właśnie był ten priorytet, czyli najpierw zdrowie, życie ludzi, dopiero później mienie.
Panie kapitanie, proszę powiedzieć, czy w tak ukształtowanym terenie jest możliwa jakakolwiek prewencja, tak na przyszłość? Czy w jakiś sposób można zabezpieczyć te wielkie dzielnice domów różnej wielkości oczywiście przed ogniem?
Myślę, że prewencja w jakimś stopniu możliwa jest zawsze. I tutaj, kiedy spojrzymy sobie na krajobraz Los Angeles, krajobraz Kalifornii, no to niestety te warunki terenowe, warunki pogodowe znacząco ograniczają te możliwości prewencyjne. Natomiast ja tylko zaznaczę, że Stany Zjednoczone, wszystkie, to jest taki wyznacznik, jeżeli chodzi o właśnie działania przy pożarach lasów, działania na terenach niezurbanizowanych i dobrze wiemy, że ta prewencja na pewno jest tam na wysokim poziomie. Natomiast tak jak wspominałem, no tutaj na pewne rzeczy nie mamy wpływu i to, że w ostatnich latach ta roślinność mogła wzrastać w tym terenie, ponieważ dochodziło do opadów deszczu, które kształtowały tą roślinność. No, w tym roku niestety pora sucha i ta roślinność jest idealnym materiałem palnym, więc ta prewencja myślę, że jest możliwa, natomiast są pewne ograniczenia i na pewno w stanie Kalifornia te ograniczenia są znaczące.
To odwołam się jeszcze raz do pańskiego bogatego doświadczenia. Wiele pan widział jako strażak, ale czy widział pan coś takiego w swojej karierze?
No, tutaj myślę, że takich sytuacji w życiu było kilka, na pewno być może nie w takiej skali, ponieważ nasze działania w większości opierały się, jeżeli mówimy o działaniach poza granicami kraju, czy też działania na arenie polskiej, w większości opierały się o pożary lasów. Sytuacja w Kalifornii jest o tyle skomplikowana, że tam z jednej strony mówimy o pożarach lasów i strażacy dysponowani są do pożarów lasów, natomiast z drugiej strony gasimy budynki i to jest zupełnie inna technika, zupełnie inne metody działań. Wykorzystywany jest też bardzo często inny sprzęt. Z naszego doświadczenia mieliśmy styczność oczywiście z dużymi pożarami, które również zagrażały miejscowościom, chociażby pamiętam dokładnie rok 2021, działania poza granicami państwa w Grecji, gdzie broniliśmy miejscowości Wilia i udało się tą miejscowość obronić, więc myślę, że doskonale wiem, co czują teraz strażacy, którzy starają się obronić no, chociaż część tych zabudowań w Los Angeles.
Widzieliśmy przed momentem ujęcie, w którym widać było, że do akcji wkroczył śmigłowiec. Nie jeden, rzecz jasna, przecież uczestniczyły w niej też samoloty gaśnicze. Kiedy one wkraczają do akcji? Na jakiej fazie pożaru można zadysponować właśnie taki samolot czy taki śmigłowiec, jak widzieliśmy wcześniej?
To oczywiście wszystko zależy od procedur, jakie obowiązują w danym kraju. Natomiast Stany Zjednoczone, Kalifornia to są obszary, które są naznaczone pożarami, co kreuje bardzo duże doświadczenie i oczywiście wyciąganie wniosków. Więc na pewno jednym z tych wniosków jest to, żeby te siły, właśnie chociażby śmigłowce, dysponować jak najszybciej. Czyli tak jak wspominałem na początku, gaszenie pożarów w zarodku. Więc w przypadku takiego pożaru te śmigłowce, one są dostępne cały czas, one powinny być dostępne cały czas i z pewnością były dostępne od samego początku. Tutaj mówimy o śmigłowcach, ale też o samolotach, które zrzucają specjalne tak zwane retardanty, czyli środki blokujące rozwój tego pożaru. Do akcji zostały zaangażowane również siły wojskowe, czyli samoloty wojskowe zostały przezbrojone na to, żeby mogły właśnie zrzucać wodę, zrzucać środki opóźniające rozwój pożaru. Natomiast pamiętajmy, że te siły powietrzne to jest bardzo duża siła i one naprawdę mają bardzo duży wpływ na powodzenie akcji gaśniczej. Natomiast one też mają pewne ograniczenia. Chociażby działania w nocy już są sporym utrudnieniem dla sił powietrznych. Gęste zadymienie, przede wszystkim silny, porywisty wiatr, to są warunki, które niestety bardzo często wykluczają możliwość użycia tych statków powietrznych.
Bardzo panu dziękuję za to spotkanie. Naszym gościem był młodszy kapitan Waldemar Wielgosz, Komenda Wojewódzka Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu. Raz jeszcze dziękuję, do widzenia.
Bardzo dziękuję.